No dobra, panowie, piwo się skończyło, trzeba opuścić przytulny śmietnik, gdzie się schowaliśmy przed tym z-, z świątecznym krzątaniem i pójść do domu zabić karpia. Wielu panów tak ma, wielu. Noble oblige, jak to mówią w Szwecji, czyli tradycja zobowiązuje. Jest to trudna tradycja. Przeczytałem kiedyś w gazecie, że aby skutecznie zabić karpia, trzeba temu karpiu przywalić wałkiem do ciasta cztery centymetry za oczami. Jeśli karp nosi okulary, to wcześniej należy mu je zdjąć. Nie ma to w zasadzie większego znaczenia, ale przynajmniej nie będziemy mieli wrażenia, że zarżnęliśmy intelektualistę, prawda? No i jak się karpia walnie wałkiem, to on jest wtedy oszołomiony, a my cały czas jadę opis gazety. Gazety, nie mój. Wbijamy mu nóż w kręgosłup i karp nie żyje. Siedź, panie. I go pa- paproszymy. Żono, ryba jest twoja. Karpia musimy zabić sami w domu, dlatego że według prawa za zabicie karpia w sklepie lub na targowisku można trafić na rok do więzienia. Ponadto prawo mówi, że ubój zwierząt musi być prowadzony w miejscach wydzielonych i izolowanych akustycznie, bo karpie się strasznie drą. Pozostaje więc tylko łazienka cicha, wanienka licha. Można też spróbować elektryczności. Wkręca się, z, znaczy wykręca się z lampy żarówkę, wsadza łeb karpia do oprawki i zapala światło. Jest to bardzo humanitarny sposób na zabicie karpia, bo wtedy człowiek towarzyszy karpiu w cierpieniu. Niezłym sposobem jest opowiedzenie karpiowi bajki o dziewczynce z zapałkami. Pęknie mu serce. Tak to jest z tym karpiem, kochani. Tak to jest. Ja mówię wam, straszny majątek zrobi człowiek, który wyhoduje martwe karpie.